Thank you, brother. Faris.
Hello.
Faris picked us up from McDonald's. <laughs> And
I will get you to Mbarkia right now.
yeah, he offered to take us by his car to the city center and the old market. So how do you get the license in Kuwait?
You have an application named Sahel in Kuwait here. I will show you
Yes. And you don't need to have like driving course or anything, yeah?
this one.
You don't need to have a driving course?
This application allows you to make the license online.
Online, I guess.
You get the license online.
Ah, you don't need to go anywhere. No, no test, no exam.
No, no, it's 2025, so you have to do an exam and then it will come from here.
I love it. Ah, okay.
Everything you will make it from here.
From phone. No practical.
Yeah, you will take how should I tell you?
There is no practical exam, I guess, yeah? No, like driving and someone checking.
No, there is an exam.
There is.
Yes, and you go to the traffic police station and you told them that I have a reservation, that I will do the exam right now, and they will say it's okay.
Okay. Okay. Mm-hmm.
Just come and make.
Just come and that's it, yeah?
They will give you the car and go, just go. They will not see you. Don't worry.
<laughs>
So it's very easy here.
Oh, amazing.
Oh, they don't look at you drive.
Yeah, even if you don't drive, they will give you.
So many people drive here without license, even if they're not 18, right?
Yeah.
Amazing. I really like these rules.
Yeah.
<laughs>
But this is illegal. This is illegal.
It's illegal, but it's okay.
Yes.
Yeah, it's not okay, but there is someone that drive not 18.
<laughs>
No problem.
Yeah.
Yes. Amazing. Właśnie nas podwiózł kolega pod wielki meczet w Kuwejcie. Teraz można go zobaczyć za dnia, bo wczoraj było już dosyć ciemno. No przepiękny jest, a zaraz obok znajduje się najstarszy market na Bliskim Wschodzie, na którym też wczoraj byliśmy. No ale dzisiaj idziemy znowu za dnia porobić zdjęcia, trochę więcej filmów. Chyba to jest w tamtą stronę, <laughs> jakoś to znajdziemy. No w sumie po tych kempingach to wyglądamy jak świnia. Nieumyte włosy i w sumie jak ludzie do nas podchodzą, pytają się, skąd jesteśmy, to aż wstyd się przyznać. <laughs> Bo wyglądamy jak jakieś menele, szczerze mówiąc, chodząc po ulicy. A tutaj Kuwait jest mega bogaty, co nie? Ci ludzie są na to co naprawdę nadziani. I naprawdę z Damianem <laughs> rozmawiamy teraz, że wstyd się przyznać, co nie? No, no tak trochę, no ale...
No. Wyglądamy, jakbyśmy wyszli z tego śmietnika obok.
<laughs> Właśnie, jakbyśmy ze śmietnika wyszli, dokładnie.
Bezdomni. <laughs>
Bezdomni, no tak głupio się przyznać, no ale co zrobić, no to jest backpacker. No, próbujemy im to wytłumaczyć, większość ludzi nie ogarnia, no ale mimo wszystko, no jakoś trzeba kontynuować tę podróż.
No właśnie przed chwilą ten młody typek do mnie zadzwonił na WhatsAppie, się pyta, gdzie jesteście, dołączę do was, kupię wam obiad, kupię wam kawę, herbatę, coś takiego, nie? No ja mówię, no w sumie nie wiem, gdzie jestem, <laughs> więc podałem telefon do jakiegoś randomowego typka, co przechodził obok. Oni tam po arabsku się dogadali, no i po prostu sobie czekam. <laughs> To jest najlepsza strategia. Dzwonisz do kogoś, podaj telefon do byle kogo, kto tutaj stoi na ulicy, oni się tam dogadają. Pewnie coś w stylu siema, nie wiem, o co chodzi. A jestem z turystami, coś tam, coś tam, gdzie jesteście, co nie? I oni się już tam dogadają. A jestem tu i tu na tej ulicy. Nic nie trzeba myśleć, nic nie trzeba kombinować. Po prostu podajesz telefon i oni sami między sobą <laughs> załatwiają. Często stosuję tę strategię. Przerwa na herbatkę, na muffinkę. Jesteśmy w lokalnym miejscu. <laughs> Enjoy. Z naszym znajomym tutaj lokalnym. No i zaczynamy. Pierwszy raz od początku naszej wyprawy zaczęło padać. No nie jakoś mocno, tak trochę, że ledwo widać, ale pierwszy raz. Nigdy jeszcze nie padało. No to wyszliśmy z parkingu. Jesteśmy w największym parku w Kuwejcie. Is the biggest park in Kuwait or...
In the Middle East.
A, okej. Największym parku na całym Bliskim Wschodzie. Pierwsze wrażenie super, bardzo ładnie, czysto zadbane. Podobno jest tak duży ten park, że większość mieszkańców Kuwejtu nigdy nie była w stanie przejść od jednego końca do drugiego. I guess you visit here frequently, right?
Qatar, Kuwait, Bahrain, Saudi even, like I enjoyed Saudi. Saudi was very nice.
No właśnie wracamy z galerii. Zjedliśmy sobie maka za 20 zł, jednego dinara i trzy...
Trochę brzydkie te galerianki.
<laughs> Ta, jednego dinara i 3/4. No i sobie teraz tak myślimy, idziemy na spotkanko z Mohamedem, z naszym przewodnikiem. Znowu będzie nas oprowadzał. Mamy do przejścia 300 metrów. No i co? Nie wiem, co powiedzieć. Tak wyciągnąłem ten telefon tak z dupy. Po prostu <laughs> bardziej wietrze pachy, no bo się nie myliśmy już.
Chyba wietrzysz pachy.
No z 2 dni. W sumie no jak na nas to malutko, nie? 2 dni to jest nic. Ale teraz tak rozmawiamy z Damianem. 40 dni na pustyni. Ani razu nie kupiłem wody. Damian też nie. Ani razu. Nigdy nie kupiliśmy wody.
Nie, nigdy.
Ile wydaliśmy na wodę?
Zero.
Zero. A dlaczego? Bo nam wszędzie po pierwsze rozdają wodę. Gdzie nie pójdziemy, to nam rozdają wodę. A jak już się nam skończy, ta, którą nam rozdali, to mamy filtry w butelce i po prostu pijemy wodę z kibla. <laughs> <laughs> Nie dosłownie z kibla, ale z umywalki w kiblu. <laughs> Gdzie idziemy? Przez ten rozpierdol.
Rozpierdolę w prawo.
<laughs> Za rozpierdolem w prawo. Gdzie zaparkowałeś, Damian?
Zaraz pierdolę w prawo.
<laughs> Idziemy. No weszliśmy do parku od drugiej strony. Idziemy się spotkać z Mohamedem. Nie wiem, jak my się znajdziemy. Kolejny, nie chcę brzydko mówić, na R. <laughs> Słowo, co wcześniej już powiedziałem, wystarczy.
Ale ja... Rozpierdol?
<laughs> No. Dobrze.
A to jest chyba jakiś...
Ja jestem kulturalnym człowiekiem, nie mówię takich brzydkich słów. Po prostu bałagan. Taki nieład. Co?
Chodź.
Co jest?
Jeffrey czeka na nas.
Jeffil czeka na nas?
No tak.
A czekaj, gdzie tu jest Jeffil? A jest, Habitat Museum, to czego szukaliśmy. Dobra, idziemy. No właśnie, jesteśmy w muzeum. Spotkaliśmy się z Mohamedem i z innym podróżnikiem z Brazylii. No i sobie tutaj zwiedzamy jakieś muzeum przyrody, natury w Kuwejcie. Jakieś ptaki, jakieś zwierzęta, jakieś rośliny. We haven't reached this place actually.
Yeah, I know.
Ah, <laughs> hidden gem.
It's very nice, this part.
Because if you really come for like 5:30, 40.
This how many hours per week?
It's based on 40, but we work like
Chodzimy sobie po muzeum, ale nikt z naszej trójki nie może się skupić. Poznaliśmy teraz spoko gościa, który pracuje na Svalbardzie, czyli na takiej wyspie arktycznej w Norwegii. I rozpoczęła się dyskusja o pracy w Norwegii tam, o pracy w Islandii. <laughs> I sobie w sumie chodzimy po tym muzeum, ale nie możemy się skupić na niczym, bo po prostu rozmawiamy cały czas o podróżach, o pracy, o fajnych sprawach, co nie? Więc chyba nic nie wyciągnę z tego muzeum, oprócz fajnego nowego kontaktu, co jest bardzo wartościowe. <laughs>
I like chess, and I like it very recreationally, by the way. Like if you put me at a park with like old dudes playing chess, oh my god, I would get wrecked. I would get wrecked. <laughs> Okay, I'm only good at chess.
This is why a lot of people say that his case kind of changed the world in terms of psychologists and psychiatrists really had.
Okay, so one more.
My pleasure.
O.
My pleasure, bro.
Bye bye, <laughs> your video. Bye bye.
Welcome back to Kuwait again.
Bye, Mohammed. Thank you.
Thank you so much.
Bye bye.
Amazing guide, amazing friend.
Thank you. Bye.
Bye.
Bye bye.
Cheers. Did we take everything? I hope so.
Hope so.
Hopefully,
Yes. Have a good night. Bye.
Take care.
<laughs>
Poranna toaleta zaraz będzie, nie?
Ja pierdolę.
Wodą kolońską po ryju.
<laughs> Patrzcie, ja spałem w kałuży, całe włosy mam mokre, nie? <laughs> To już nie muszę myć, co? <laughs> Jak już mi też umył, to nie muszę myć.
Tylko mydło.
Dobra, teraz idziemy do McDonalda w kiblu się umyć.
Umyć się w zlewie.
<laughs>
<laughs> Szkoda, że nie mam, wiesz, noworodek. <laughs> To bym moment się opierdolił.
No, dobre, dobre.
Idę się odlać. No nie wiem, pod którym drzewem.
No, chłopie, za dużo tych toalet tutaj w okolicy.
Duży wybór.
Po tym, co tu się wydarzyło, co mówisz, Damian, że co, hinduski?
Nawet hinduski się za nami nie obejrzą, jak będziesz machał im paszportem przed oczami.
<laughs> O Jezus, ale ujebane wszystko, o matko.
Taki dojebany, że tu już nie robi żadnej różnicy.
Siedzimy teraz w McDonaldzie. Taką siarę robimy, w ogóle taka wieś. Damian się właśnie zjebał tak, że było słychać na całego McDonalda.
Bo to było przyciągnięcie.
Cały czas się śmiejemy. Śmierdzi od nas, bo się nie myliśmy 4 dni. Syf narobiliśmy i się śmiejemy, że niszczymy ich marzenia o wyjeździe do Europy, bo oni wszyscy chcą wyjechać do Europy, a teraz patrzą, jak to wygląda i się śmiejemy, że już chyba nie będą chcieli. Patrzcie, jaki deszcz w Kuwejcie. Normalnie powódź. Kto by się tego tutaj spodziewał?
No tutaj się chyba
Kurwa, Jezus! Jak tu przejść? Zalało całą ulicę. Taniec deszczu, dawaj, tańczymy taniec deszczu. Ja pierdolę. Tam! No, zaczęliśmy odpierdalać, jeszcze na koniec nas zamkną do więzienia, bo w tym kraju nie można być szczęśliwym, w tym kraju nie można się śmiać, bo jeszcze ludzie będą szczęśliwi i będzie problem. I co wtedy, co nie?
No nie wiem, ale summa summarum w ogóle to, że pada, to jestem szczęśliwy.
Nie można.
I znowu będzie problem, bo czuję się czystszy.
No.
<laughs>
Kurwa, nie może tak być.
Teraz tylko mydełko na głowę.
To jest niedozwolone.
<laughs>
Patrzcie, jakie brzydkie lotnisko jest w Kuwejcie, lol. Straszne. Takiego to jeszcze nie widziałem. Chyba nawet w Senegalu czy w Gambii było lepsze.
No, to tutaj chyba nie inwestują pieniędzy. Ale słyszałem, że budują nowe. Więc to jest chyba to stare. Teraz koleś, jakiś typek na kontroli bezpieczeństwa tak mnie przetrzepał. Wszędzie mnie wymacał normalnie łapami, w każdym miejscu. <laughs> I tak patrzę na to i się śmieję. I mu powiedziałem: I didn't know massage is included in the ticket. <laughs> Taką minę zrobił, jak ja pierdolę, i powiedział: go. <laughs> Chyba nie zaczaił mojego humoru. No trudno. Zawsze jak jesteśmy z Damianem na bezcłówce, to idziemy popatrzeć na perfumy. Psikamy się, ile wlezie, tak z 20 razy, żeby jak najmniej dało się wyczuć, że jebiemy, że się nie myliśmy przez 4 dni i później tak jakby nic się nie stało sobie idziemy, odchodzimy, a ci pracownicy się tak patrzą, co to miało być? <laughs>
Teraz to tak ładnie pachnę, że nie wypada się myć.
No, dokładnie. Ja tak samo. Tu jest koleś, co przeprowadza operację, operations. Idziemy go zapytać, czy wytnie Damianowi śledzione.
Ja.
W boardach wyświetlają typka z tatuażami. Co to ma być? Przecież to jest haram. Nie polecam. 2 na 10. Pierdolę, ale wieś. <laughs> Właśnie skończyłem myć zęby tutaj na ławce. Damian zaczyna <laughs> obcinać paznokcie.
Tylko kapelusz założę. Bez kapelusza nie obcinam.
Damian obcina paznokcie, tu ja pierdolę. Właśnie się dowiedziałem, że zdałem ostatni egzamin i zostałem magistrem psychologii. <laughs>
To może rozwiąże mi problem. Bo słuchaj, obcinam paznokcie na lotnisku.
Ale śmieszne.
<laughs> To jest normalne.
Jaki jest jego problem, nie? <laughs> No, przeprowadzimy sobie tutaj sesję za chwilę i ogarnę go, żeby się już tak nie zachowywał.
Także już tak. Złoty za godzinę. <laughs>
No, okazało się, że można kupić whiskacza na lotnisku w Omanie, więc będziemy świętować.
To będziemy robić. Ojciec Mateusz to potwierdza.
Szkoda nam było pieniędzy na kawę, więc wymyśliłem, że zapytamy tylko o gorącą wodę i wykorzystam kawę w saszetkach, którą gdzieś tam darmową z Maka czy skądś zajebałem. Podszedłem do kawiarni z butelką Kuwait Oil Company. Sobie popatrzyli, o, jakiś koleś z butelką Kuwait Oil Company, pewnie fuj zarabia. <laughs> Nalali mi gorącej wody i tak powiedzieli: you welcome, sir. <laughs> Ja pierniczę. I to nie tylko americano, ale również flat white.
No i to...
<laughs>
Czemu nie? I jest jeden cukier.
O kurde, ale pierdoli nam się w głowach od tego dobrobytu.
<laughs> O, widzisz, wszystko leci.
No to patrzcie, kawę ja mam z Bahrajnu, Damian ma mleko z Kataru, a gorącą wodę mamy z Kuwejtu.
A woda.
<laughs>